Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o pewnej zmianie dotyczącej mojego malarstwa. Jak się długo pewne tematy w malarstwie drąży, dochodzi się do takiej sprawności, ale w pewnym momencie zaczyna nam się coś nudzić. I opowiem o takim wydarzeniu. Otóż kilka lat temu, całkiem niedawno, pojechałem z moją grupą Impasto do Bielic. To jest takie miejsce tuż, tuż pod granicą, fantastyczny ośrodek, tutaj slajd, nazywa się Chata Cyborga. Doskonałe warunki na plener. Ale ja oczywiście, wspierając uczestników pleneru, sam miałem ochotę pomalować. I jak patrzymy na to zdjęcie, to jest właśnie ten ośrodek, tak troszeczkę taką dróżką w górę, tam był taki maleńki wąwozik. I pomyślałem sobie, że tam są fantastyczne warunki, żeby się rozbić ze sprzętem. Przyniosłem sztalugę, przyniosłem farby, leżały tam jakieś płyty na sągach drewna. Miałem prawie że stół, ale zaczął nieco siąpić deszcz. Ja nawet, proszę Państwa, nie zabierałem tego Majdanu ze sobą, bo tam w ogóle ludzi nie ma. Tam nie miał kto tego zabrać. Poszedłem do środka, po obiedzie, no już się troszeczkę wypogodziło, ale trzeba było robić korekty, trzeba było się zająć uczestnikami. Mówię, dobrze, jutro. Na drugi dzień zjawiam się w tym miejscu. Wszystko tak jak zostawiłem leży, ale co się wydarzyło? To była druga połowa września, ciepło, piękna pogoda, ale już jesień. I zaczęły spadać liście. I te liście, które spadały z drzew, ułożyły piękną kompozycję na moim płótnie, które tam leżało. I mając różne pomysły w głowie, zatrzymałem się nad tym, co natura stworzyła i pomyślałem sobie, Jarek, A może spróbuj zrobić kompozycję opartą właśnie na nowym doświadczeniu. Przy czym jeszcze taka chwila wstępu. Otóż kiedy byłem asystentem u pani profesor Romany Hałat, ona malowała taki cykl obrazów wtedy. Ja opowiem, jak ten cykl w ogóle powstał, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Ciekawa z tego powodu, że czasami przypadek dobrze wykorzystany może przynieść fantastyczne efekty. Otóż pani profesor na jednej ze swoich wycieczek czy spacerów podniosła z ziemi liść. Jesienny liść, tutaj go zachowała w takim swoim pamiętniczku. Liść, który już był uszkodzony. Te części delikatne z tego liścia wypadły i zostały tylko takie żyłki. Twórcze podejście było następujące. Pani profesor wzięła ten liść, włożyła go do epidiaskopu, czyli do takiego rzutnika i odrysowała te ślady na płótnach, a malowała wtedy duże obrazy. One miały chyba 1,5 na 1,5 metra, więc było co oglądać. I ja tutaj pokażę kilka prac. To jest właśnie efekt tego twórczego podejścia do światła, które przechodziło przez ten liść. Następny obraz wyglądał nieco inaczej. A tutaj jest zdjęcie, gdzie wiszą obrazy w galerii. Ja bardzo lubię pokazywać obrazy właśnie w przestrzeni galeryjnej, bo wtedy widać skalę tych obrazów. One były w bardzo takiej zubożonej gamie barwnej. One nie były czarno-białe, ale to były kolory takie bardzo wyszukane. Te niby czernie były mieszaniną jakichś bardzo ciemnych brązów, granatów. Podobały mi się te obrazy, natomiast mój temperament jest nieco inny. Ja lubię tak zwany żywioł malarski. To są obrazy pani profesor dosyć dekoracyjne, ale takie konceptualne. To był pewien pomysł, który ona przez dłuższy czas realizowała. Natomiast Tutaj obrazy, kilka pokażę. Chyba dobrze wymówię Tricia Gilman, malarka, która korzystała z przyrody i malowała w zupełnie inny sposób niż pani profesor. Malowała w sposób żywiołowy, spontaniczny. Gest jej malarski był widoczny. Te farby olejne mają to do siebie, a olejami malowała, że można wręcz szpachelką w nich rzeźbić. Farby akrylowe do tego się za bardzo nie nadają. Kolejny jej obraz i jeszcze jeden, gdzie widać bardzo mocno tą inspirację naturą, bo te formy organiczne się tam pojawiają, ale niczego nie określają w 100%. To nie jest dokumentacja. My nie wiemy, jaki gatunek jest tej rośliny, a jaki inny, bo o co innego tutaj chodziło. Bardzo piękna kompozycja w kole. I jeszcze jeden obraz, gdzie barwy są mocno odrealnione od tych, które w przyrodzie spotykamy, ale no widać, że to jest bardzo organiczne. I proszę Państwa, jeszcze jeden obraz i myślę sobie, że pokazując te zdjęcia, już chyba Państwo domyślacie się, jaka była moja decyzja tam na plenerze w Bielicach. Więc decyzja była prosta. Maluję liście, bo mnie urzekły swoją urodą. Ale układ tych liści, które tam pojawiły się na tym płótnie, to była jedna rzecz, a moje odczucia co do kolorów to było coś innego, bo akurat one upadły takie pożółkłe, brązowe, ale za moimi plecami całkiem niedaleko rosły jakieś krzewy. Nie wiem, jak się te krzewy nazywały. Tam były jakieś czerwono-fioletowe kwiaty, były jakieś żółte. I po prostu na podstawie tego, co leżało, na podstawie tego, co było wokół, powstał taki miks. I to był pierwszy obraz, który namalowałem właśnie liście. Na tym samym plenerze namalowałem jeszcze jeden obraz. Tutaj na slajdzie. Plener się skończył. Wróciłem do Łodzi. Ale zanim zabrałem się za pracę, To jeszcze troszeczkę ta jesień trwała, a w Łodzi mamy w obrębie miasta jeden z największych lasów w Europie, miejski las, Las Łagiewnicki. Więc wystarczyło kilka wycieczek, kilka spacerów i zapełniła się teczka różnymi gałązkami, liśćmi i zacząłem malować te obrazy. Z tym, że tu jest obraz, to jest tryptyk. Po prostu miałem taki zmontowany, zaczęty jakiś obraz, nie skończyłem go, powstały liście. I zacząłem się, proszę Państwa, tymi liśćmi bawić. Jak widać za moimi plecami dalej mnie to wciąga. Aczkolwiek mam już pewne plany, żeby zrobić to nieco w inny sposób. Ale kolejny slajd i kolejny. I proszę Państwa, za każdym razem, kiedy malowałem te liście, to nie były mechanicznie powtarzane układy. Za każdym razem przygodą moją malarską było to, żeby stworzyć nieco inną kompozycję, nieco inne formy wykorzystać, a przede wszystkim pobawić się kolorami, bo tak naprawdę my wiemy, że liście są zielone, a na jesieni żółte i czerwienieją. Ale można się po prostu bawić, tworząc zupełnie swój własny świat roślinny. Na zasadzie takiej, jak gdybyśmy mieszkali na drugim końcu świata, albo w ogóle we własnym świecie, którego nie ma, który sobie wymyślamy. Tworzymy, bo mamy taką ochotę, mamy taką możliwość. I tutaj, proszę Państwa, różowe liście. No bo takie chciałem i takie namalowałem. Maleńki obraz, gdzie w zasadzie nie liście, ale formy organiczne. No bo to jest też kolejna próba. Długi obraz taki miałem, Blade Run, też długo stał i czekał na swoje przeznaczenie. No ale przecież to jest idealny format, żeby pokazać to, co nas otacza, czyli to, co możemy rozwijać w przestrzeni. Zresztą, proszę Państwa, pod koniec życia Monet przecież malując te swoje nenufary, robił gigantyczne obrazy do specjalnej galerii, gdzie w zasadzie to jest jeden wielki obraz, który się ogląda dookoła, on jest rozwieszony tej sali. Kiedyś o tym będę jeszcze opowiadał. I proszę Państwa, jeszcze jeden obraz, który no, może jest nawet nieco zbliżony do takiego widzenia naturalistycznego, ale Taką miałem ochotę, to namalowałem. Kolejny obraz, gdzie liście są czerwone. I to akurat są liście, które konkretnie rosną niedaleko w parku, to się nazywa Park Helenowski w Łodzi. Taki tam krzew sobie rośnie. I proszę Państwa, jak widać, maluję kolejne obrazy. O, ten co wisi za mną. I w ogóle mi na razie się to nie nudzi. Natomiast, tak jak już mówiłem, w głowie mi zaczyna świtać inny sposób namalowania tych liści. Może jeszcze bardziej abstrakcyjny, ale jak przyjdzie pora, to to się pojawi samo. Nie jestem zwolennikiem wymyślania obrazów i realizowania, bo wtedy się tak czuję troszeczkę jak rzemieślnik. Tak jak sobie rzemieślnik zaprojektuje krzesło i potem w szczegółach wykonuje to krzesło i tak dalej. W ogóle piękna jest praca stolarza. To jest bardzo fajny zawód. Ale jestem malarzem i lubię dawać sobie tą odrobinę, no nie powiem, że szaleństwa, ale tą odrobinę fantazji, że nawet malując obraz poprzedzony szkicami, z jakimś zamysłem, to ja cały czas jak maluję, to coś się na tym płótnie pojawia. I to, co się pojawia, ma jakąś ekspresję, jakoś oddziałuje na mnie. Ja zawsze mówię, że obraz zaczyna do mnie mówić, a ja do niego. Ja rozmawiam z tym obrazem, zmieniam go, przemalowuję. I wtedy powstają najbardziej ciekawe rzeczy, bo częściowo z przypadku, częściowo z zamysłu, częściowo z doświadczenia, a czasami po prostu najzwyczajniej z szukania najwłaściwszego rozwiązania na płótnie. I proszę Państwa, jak namalujemy obraz, to my się cieszymy, że my go mamy. A jeżeli nam wyszedł dobry obraz, radość jest podwójna. Ale uwierzcie mi, największa frajda, największa radość to jest praca podczas malowania. Bo my wtedy jesteśmy malarzami i w realnym czasie przeżywamy tą przygodę twórczą. I praca nad obrazem, mimo że czasami to jest męka, bo coś nam nie wychodzi, to samo malowanie uważam, że jest nawet ważniejsze czasami niż gotowe skończone dzieło. Więc jeżeli ktoś z Was ma ochotę chwycić za pędzel, to ja tej wielkiej nadziei, spełnienia tej wielkiej nadziei twórczej Państwu życzę i oczywiście tej niemalże fizycznej radości podczas malowania. Dziękuję pięknie.